Witamy się w poniedziałek. Który to dzisiaj tam mamy? dwudziesty już któryś września.
Szósty. Nie.
Zimno w każdym razie jest już, jesiennie, a miało być dzisiaj ciepło dziewiętnaście stopni, nie wiem gdzie to ma być. W każdym razie przyszliśmy pod wiatę ogarnąć po wczorajszej małej bibce. Chociaż w sumie nie wiem, tak naturalnie, spontanicznie nam wczoraj wyszło fajne spotkanie. E, w sumie małym gronie, ale bardzo, bardzo przyjemnie spędziliśmy wieczór. To tyle, te, te, tyle te, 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 że teraz trzeba to wszystko jakoś tutaj ogarnąć. Więc jesteśmy, jak już wyległam na dwór, to pomyślałam właśnie przed chwilą, że zaraz się pozbędę tych wszystkich pousychanych kwiatów z doniczek. I kolejny temat na dziś, Paweł.
Jaki?
Musimy kupić beczkę. Tak zlecił mistrz, e, już nie powiem czego, szyszek. <laughs> E, kazał kupić beczkę, będziemy zrywać aronię dzisiaj. E, kazał kupić sto dwadzieścia litrów tej beczki. E, zbierzemy aronię. E, Karol ma dowieźć tutaj nam winogrona chyba, tak? Tak mówił.
No.
Zasypiemy to cukrem i będziemy obserwować. Chyba będzie trzeba umieścić to gdzieś w piwnicy. Słyszałeś, że to trzeba chyba w piwnicy w cieple postawić.
Żeby w cieple było, nie?
Tak. Więc jak się tutaj obrobię z tymi kwiatami i ogólnie z porządkami na zewnątrz, to może podjadę po tą beczkę e, i po południu mam zamiar właśnie te aronie pozbierać. A póki co wracam do sprzątania i mycia garów w zimnej wodzie. Może nie aż takiej zimnej, bo sobie wodę zagotowałam do tego mycia. Zmywarka by nam się przydała pod tą wiatą.
Tak, tak. Telewizor.
O, o telewizorze też kiedyś była mowa, żeby kupić tutaj nie telewizor, tylko projektor.
Projektor.
Chociaż telewizor.
Ale nie ma na czym wyświetlić.
No to telewizor może rzeczywiście. <laughs> Będziemy rozwijać naszą um, funkcję naszej wiaty. Dobra. Dobra, kwiatki z tarasu przynajmniej już są gotowe do wywalenia na kompost. I teraz już tak bardzo nie straszy. Zostawiłam sobie jeszcze te doniczki, żeby obeschły, zanim je wyniosę do piwnicy. A idę póki co do domu, jakieś pranie wstawić. Może ogarnąć trochę chatę na dole. A potem gdzieś wyruszę na miasto, na miasto po te zakupy, o których wspominałam wam wcześniej. Jest i beczka, moi drodzy. Mówiłam, że kupię. W Prymusie wszystko można kupić. Beczkę też można kupić. Jadę teraz, zrobię szybkie zakupy i do domu. E, oczywiście zbierać aronię. I tak, proszę Państwa, będziemy sprawdzać, ile mamy cukru w cukrze. Zakupy pakuję do samochodu i muszę tam wrócić niestety raz jeszcze, bo zapomniałam o makaronie na dzisiaj. Także e, sorry, kolejka od nowa, chyba że będę miała farta. Jadę, moi drodzy, po dzieciaki. Ostatnio mniej spacerujemy, więcej jeździmy. Ale akurat e, Dzisiaj wynika to z tego, że jest ładna pogoda i chciałabym posiedzieć trochę z dzieciakami na podwórku, znowu napalić ogień pod wiatą, skorzystać jeszcze trochę z tej dobrej pogody. Um, I trochę mi się po prostu nie chce tracić czasu na łażenie gdzieś tam po mieście. Zresztą jutro będę pewnie bez samochodu, bo Paweł musi jechać do, do Zakopanego znowu. No i obecnie mamy tylko do dyspozycji w sumie jeden samochód, którym tak się da poruszać tutaj bezproblemowo po okolicy, więc będę musiała sobie jakoś tam radzić bardziej na nogach. Ewentualnie zdana będę na moją mamę. No ale dobra, kilka dni wytrzymamy. Bus już się naprawia, więc no może za miesiąc <laughs> będzie. No jeszcze się nie naprawia, na razie czekamy na, na części, ale no może nawet nie my czekamy, tylko serwis czeka. No ale już jakby sprawa jest w toku na tyle, że można przyjąć, że pewnie za miesiąc samochód będzie z powrotem u nas. Choć nie wiem, czy za miesiąc, tak sobie myślę, że za miesiąc. Um, co nie zmienia zresztą fakt, co, co też nie zmienia faktu, że no może wcale niekoniecznie będę się nim tutaj poruszać po okolicy, bo to jest po prostu wielkie auto. Ale dobra, nie chcę teraz tu przedłużać. Podjechałam pod szkołę, kończę, idę po Matyldę, lecę po maluchy i wracamy do siebie. Dzieciaki odebrane, już jesteśmy w ogrodzie. Ja się biorę za aronię, która jest za mną. Idę tylko po e, rękawiczki, żeby sobie łap nie uciapać.
Kary, mary, fokus, pokus.
Co żeś znalazła? Cukierki z wczoraj? A podzielisz się z rodzeństwem?
Tak. Tak, bo dlatego wzięłam trzy. Dla mnie ten, dla Władka ten, a dla Klary ten.
Dobrze. Władek to... No, dobrze. Niech sobie... Dobrze, wybierzcie sobie sami. A tu moja beczka, którą Paweł chyba myć zaczął. Dobra, no to już wszystko wiemy. Biorę rękawiczki, idę zrywać tę aronię. Cukier też już kupiłam, całe trzydzieści kilo, zresztą chyba pokazywałam wam. Się powtarzam. I zaraz napalimy, zrobimy kichę na ogniu, bo też kupiłam dzisiaj. No i taki piękny relaksik popołudniowy nam się z tego zrobi.
Ej, mama!
No! Wow! Bardzo mi się podoba, że jesteście zajęci. Klara, nie chciałabyś do nich dołączyć?
Nie.
Nie.
Bo nie tam, tam nie.
Odgłosy jak na wsi, nie? Robota też jak na wsi. Czyli aronia i wino. Proszę bardzo.
Dzięki.
Spoko.
Popsikać cię?
Nie, dzięki.
Popsika.
Tutaj moje ulubione, ukochane pomidory z cebulą i z oliwą z Chorwacji. Kicha się piecze. Żyć nie umierać. Władek wcina pod wieczorek. Władek z krainy kredek.
Super, Klara.
O tak!
Może wystarczy, co?
I dobra, to zrobić. No zepsujesz!
Kto cię tego uczy w ogóle?
Zepsujesz to!
Brawo, brawo, Klara.
Brawo, brawo, a za chwilę będzie to.
Czy ty widzisz tego czuba?
Ja dam jadę.
Teraz uważaj, bo Władek jedzie.
A teraz patrzcie! Mogę? Teraz patrzcie, patrzcie!
No.
Władek, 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 właśnie tutaj!
Ona wsiada do tego samochodu jak w tym, jak w tym filmie. Kurde, taki stary ten, y, Młode Wilki, o.
A, jak, jak cichy.
No.
No bo to jest taki samochód.
No właśnie, tak samo ona do niego wskakuje. Nie zauważył, że poleciała w drugą stronę.
Ogień, moja!
Kto wymyślił tą zabawę?
Klara, teraz ja. E, ja.
Ale jak połamiecie mi tą beczkę, to lecicie do prymusa po drugą od razu. Z kasą ze skarbonki.
A gdzie jest prymus?
Z kasą ze skarbonki. To cię powinno bardziej martwić niż to, gdzie jest prymus.
Dobra.